W jaki sposób odnaleźć swoje powołanie? Widzisz, człowiek jest powołany, każdy człowiek jest powołany do trzech rzeczy. Pierwsza to kochać Boga. Druga to kochać ludzi. A trzecia to zrealizować misję. Każdy człowiek ma misję na tej ziemi do zrealizowania. Tak jak Jezus miał misję do zrealizowania na tej ziemi, tak samo i ty masz misję do zrealizowania na tej ziemi. Żeby odkryć tą misję, najlepiej jest, najłatwiej jest zwrócić się do ludzi, którzy już misję swoją w życiu odkryli. Po prostu ucz się od najlepszych. Dołącz do kogoś, kto realizuje swoją misję na tej ziemi. Dołącz do kogoś, kto kocha Boga, kocha ludzi i realizuje swoją misję. Ucz się od nich. Musisz się tego nauczyć. Musisz się nauczyć, jakie jest twoje miejsce. Widzisz, Bóg zaplanował ludzkość jako jeden zgrany, duży organizm. Jego plan był niesamowity, że ludzie jedni drugich zasilają w miłości i osiągają niesamowite rzeczy. To, co teraz powiem, w Piśmie Świętym nie jest napisane, natomiast mi tak podpowiada to moje wnętrze, mogę powiedzieć. Podzielę się z tobą teorią. Nie jest tak, że ja w to wierzę, to jest pewna teoria, że Bóg stworzył, yy, stworzył tak dużo gwiazd po to, żeby ludzie je zasiedlili. To jest moja teoria. Że Bóg stworzył tak wielki wszechświat, żeby ludzie, którzy mieli żyć wiecznie, mieli gdzie się rozrastać, rozmnażać, co podbijać i jak daleko jeździć na, na kosmos. I On to zrobił. On zrobił ten taki wielki wszechświat, tak duży, tak dużo, tak dużo tych planet, bo każdemu przeznaczył jakiś rodzaj misji. Ale nie każdy tą misję spełnia. Opowiem Ci kilka pozytywnych i kilka negatywnych przykładów. Jedna z takich historii to jest król Saul, opisany w Piśmie Świętym, pierwszy król Izraela. Jego zadaniem było przygotować ludzi na nadejście drugiego króla, jego następcy. Jego następcą miał być Dawid, a Saul ze swoim synem miał temu Dawidowi służyć, czyli jakby zmaleć, a tamten miał urosnąć. Saul nie zgodził się na to. Nie chciał stracić swojej pozycji na rzecz kogoś, kto był od niego młodszy i kogoś, komu się bardziej wiodło w wojnie niż jemu samemu. Był zazdrosny. I jego koniec był tragiczny. W Piśmie Świętym mamy napisane, że Bóg go odrzucił Że usunął go ze stanowiska. To nie znaczy, że Bóg go całkowicie odrzucił jakby ze swojego planu Bożego, tylko przestał być królem i zginął. I królem po nim został Dawid, tak jak to zostało zaplanowane. I to jest negatywny przypadek. Człowiek, który miał misję do spełnienia, przygotować państwo dla następnego króla, który miał zbudować świątynię, ale niestety się to nie powiodło. Natomiast pozytywnym przykładem jest Jan Chrzciciel. On miał przygotować Izraela na przyjście Jezusa Chrystusa. I robił wszystko, żeby jego życie było poświęcone temu, który był od niego o pół roku młodszy i przychodził z większymi cudami i o którym on powiedział, ja, czyli Jan powiedział, ja mu nie jestem godzien nawet sznurówek rozwiązać. O Jezusie Chrystusie tak powiedział Jan. To była postawa serca. To była postawa serca człowieka, który rozumie swoje miejsce w historii, rozumie swoją misję, że jego misją jest zrobić coś, aby drugi był większy. I kiedy uczniowie Jana Chrzciciela nie chcieli się z tym pogodzić, nie chcieli się pogodzić z tym, że ich mistrz, Jan Chrzciciel, staje się coraz mniej popularny, a nauczyciel Jezus Chrystus staje się coraz bardziej popularny. Byli zazdrośni, ale Jan Chrzciciel nie był zazdrosny. Jan Chrzciciel powiedział tak: ja muszę maleć, on zaś stawać się większym. On zrozumiał swoją misję. On zrozumiał swoją misję. Każdy z nas musi komuś służyć. Każdy z nas ma jakieś miejsce. Każdy z nas ma jakieś miejsce w społeczeństwie. Jedni drugich wspieramy. Jedni drugich nosimy ciężary. Jedni drugich podnosimy. Jedni drugim służymy. Tam znajdziesz misję, swoją misję, misję dla swojego życia, gdzie są ludzie, którzy swoje misje realizują. Dołącz do takich ludzi. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów. Jeśli to nagranie jest dla Ciebie pomocne, prześlij je swoim znajomym.